Najwybitniejsza obecnie litewska pisarka, doktor historii sztuki. Jej bestsellerowy cykl Silva Rerum został uznany za wydarzenie literackie na Litwie. Doczekała się wielu nagród, a polski przekład pierwszej części cyklu znalazł się w finale Nagrody Literackiej Europy Środkowej Angelus. W dwa tysiące piętnastym roku została Kobietą Roku na Litwie. Otrzymała także zaszczytną nagrodę Świętego Krzysztofa od miasta Wilna. Myślę, że raz jeszcze, panie i panowie, Kristina Sabaliauskaitė. Przedstawiłam panią jako Kristinę Sabaliauskaitė, ale może powinnam przedstawić jako Krystynę Sobolewską, ponieważ no, wiem, że czuje się pani Litwinką, ale wiemy również, że jest pani związana z Polską.
Dziękuję za, za takie przedstawienie. Na, na temat najwybitniejszej pisarki sądzę, że inni litewscy autorzy z tym by nie zgodzili się, ale na, na temat pisowni nazwiska to gdyby, no sądzę, że przodki z, ze strony mego ojca to właśnie w jakimś siedemnastym czy osiemnastym wieku właśnie byli zapisani jako Sobolewscy, a potem zostali zlituanizowani jako Sabalauskas. Z, z Polską łączy mnie to przede wszystkim rodzina i język polski, bo chociaż moi przodkowie byli Litwinami, ale byli polskojęzycznymi Litwinami. Miałem ty-, tylko pradziadka, który był z Korony, a tak reszta rodziny to byli urodzeni na, na Litwie, ale mówili po polsku. W domu też mówiono po polsku, na co dzień po litewsku, ale kiedy mama i babcia chcieli poplotkować, to przechodzili na polski, żeby ja nie zrozumiałam i to oczywiście była najlepsza zachęta ten język jak najszybciej wyuczyć i więc do rodzinnych an-, anegdot należy, jak mając lat chyba siedem, włączyłam się do ich rozmowy o czyjejś kochance. No i oczywiście prasa polska, polskie książki, polskie radio zawsze gdzieś byli na, na tle w domu. Język polski.
Pomysł, taka pierwsza myśl o powstaniu Silva Rerum pojawiła się kilkanaście lat temu, kiedy była pani w Warszawie.
Wczoraj odwiedziłam to same miejsce, gdzie ta idea powstała, a właśnie um, Agat w Warszawie, czyli Archiwum Dawny akt głównych, gdzie pracując, zbierając materiały do swojej dysertacji, do swojego doktoratu o Danielu Schulzu, czytałem te różne listy, pamiętniki z siedemnastego wieku i właśnie pomyślałam, że to jest świetny materiał, żeby ktoś napisał um, współczesną powieść historyczną, bo historie były tak niesamowite, a y, charaktery i osobistości tak pełne pasji do życia, że po prostu to jakoś w mojej wyobraźni od razu zaczęło ożywiać się. No i bardzo długo fermentowała się ta idea, bo byłam w innej dziedzinie, byłam w naukowej dziedzinie. Zadawałam sobie pytanie, czy potrafię kiedykolwiek napisać powieść historyczną, czy kiedyś odważę się. No i potem po dziesięciu lat.
A co się, ta, co się takiego wydarzyło, że rzeczywiście zdecydowała się Pani na ten krok?
No zawsze mówię, że byłam rozpieszczona zbyt dobrym życiem, bo mieszkałam w Londynie, mia- miałam bardzo dobrą pracę korespondenta zagranicznego, miałam dostęp do najlepszych eventów kulturalnych, byłam w kręgu takich ludzi, którzy byli bardzo kreatywni, ludzie teatru, opery, bardzo odważni, ryzykujący w zmienianiu swojej kariery. No i to po prostu mnie zepsuło. Zamiast pracować sobie tak usiernie, zadawałam sobie zadawać pytania, no to może trzeba jakoś spełnić swoje marzenia, a co bym chciała? No to może nastał czas, nastąpił czas napisać tą powieść historyczną. No i spróbowałam.
Króciutki cytat. W tygodniku Wprost Mariusz Cieślik napisał: Henryk Sienkiewicz, gdyby żył dziś, pewnie pisałby jak Kristina Sabaliauskaitė. To jest takie pytanie o to, czy dla Pani to jest pochwała i nobilitacja, czy niekoniecznie.
Kaliber Sienkiewicza i jego status w, w kulturze masowej Polski to jest takie porównanie zaszczyt i komplement. Jako pisarz i jako autor powieści historycznej, no, kilka lat temu byłam w takiej konferencji, na takiej konferencji sienkiewiczowskiej. No i właśnie mnie pytano o wpływ Sienkiewicza do mojej twórczości, co o tym myślę i czy, bo potop, bo podobnie ten sam okres, bo ile czerpałem z Sienkiewicza i ja musiałam po prostu przyznać się, że no nie było żadnej inspiracji i pisząc tą powieść historyczną, no nawet i nie przypomniał się mnie ten Sienkiewicz, bo jakoś Oczywiście czytałam kiedyś we wczesnej młodości, ale nie zafascynował mnie. I powiem dlaczego. Bo i sądzę, wielu ludzi po prostu czytają z książki, um, szukają czegoś, szukają charakterów, z którymi mogliby utożsamiać się. No ja nie mogłam utożsamiać się z kobietami Sienkiewicza, bo oni po prostu mnie rozdrażali swoją dwójwymiarością. Więc gdyby musiałabym e, wymienić jakąkolwiek powieść historyczną e, przez polskiego pisarza, która mnie zafascynowała, która nadal żyje w mojej pamięci ze mną, która dla mnie jest takim etalonem, to wymieniłabym zupełnie inną powieść, nie Sienkiewicza. Faraon Bolesław Prus, bo to jest tak piękna, tak atmosferyczna powieść. Po, lek- po lekturze tej powieści ja po prostu sięgnęłam po Kazimierza Michałowskiego, po te grube tomy, woluminy wydawnictwa Abrams o Egipcie. Po prostu żyłam w tym Egipcie. I to właśnie sądzę, że dobra powieść historyczna właśnie to musi, taki efekt musi mieć na czytelnika.
Pisząc, pisząc Silva Rerum, sięga Pani do siedemnastego i osiemnastego wieku, do tej tradycji historii Rzeczpospolitej um, obojga narodów. Czy te Pani po-, polskie korzenie miały wpływ na to, że to był akurat ten tak ważny dla Litwinów i Polaków okres? Czy ta fascynacja wynikała z zupełnie in-, innych powodów, innych źródeł?
Ten okres był tematem mego doktoratu. No po prostu naj, najlepiej znałem ten okres i e, najbardziej rozumiałem. Jestem, jestem dos, dosyć obojętna do estetyki na przykład dziewiętnastego wieku. No, nie jest to mój, bo wszyscy, wszyscy ma, mamy swoje pewne preferencje estetyczne, więc, więc kochałem ten okres, lubiłem. Rozdrażało mnie to, że bardzo duże postępy w badaniach naukowych tego okresu na Litwie byli już za czasów niepodległości, bo naprawdę i dzieła historyków, i historyków sztuki byli na bardzo wysokim poziomie, ale jakoś ta wiedza akademicka nie funkcjonowała w masowej świadomości. Więc pomyślałam, że powieść historyczna jest właśnie do, dobrą okazją, dobrym sposobem transmitować tą wiedzę właśnie naukową, bo ja chciałam połączyć naukę historii i sztukę literatury w swoim tekście i po prostu opowiedzieć o tej historii, jak ja ją widziałam, rozumiałam, o źródłach, o pewnych nurtach kultury czy pewnych etapach w baroku. I tak to powstało.
Ja chciałabym chwilę porozmawiać o bohaterach, bo wszyscy wiemy, wszyscy, którzy czytaliśmy, że w Silva Rerum postaci, które się pojawiają, to często są postaci historyczne. Natomiast w tych dwóch pierwszych tomach, czy główni bohaterowie, tacy jak Urszula, czy jak Jan Maciej, też mają swoje pierwowzory?
Niechętnie y, puszczam czytelników do tej kuchni twórczej, bo zawsze mówię, że to trochę jak z, z mechaniczną zabawką. Jak chce się to wszystko odkryć, zobaczyć, jak to zrobione i potem już najczęściej nie działa <laughs> po tym eksperymencie ta zabawka. Więc jak dzieło działa na czytelnika, to tego wystarczy. Jest bardzo, niektóre postacie są wymyślone, jest bardzo dużo historycznych, ale zawsze podkreślam, że nawet tworząc um, jakieś takie wymyślone postacie, nie opisywałam sytuacji czy reakcji, które nie byłyby to możliwe w tych czasach, bo jak opisuję, jak tam wuj atakuje klasztor, żeby zabrać stąd jakąś mniszkę, która uciekła i nie chce żenić się, chce w, w nowicji, a to właśnie, że w kronikach klasztornych taki wypadek był, odnalazłam. Potem czym bliżej naszych czasów, tym więcej tych postaci historycznych. I na przykład trzecia część, to tam każda postać jest postacią historyczną aż do kramarzów wileńskich, ponieważ w tym rejestrze o, po Wielkim Pożarze są wszystkie imiona i już wiemy, kto był cukiernikiem, kto był tam.
Ja zapytałam nie bez powodu o te główne postaci, ponieważ szukając informacji, przygotowując się do tego dzisiejszego spotkania, trafiłam na informację, że właśnie potomkowie rodu Narwojszów żyją do dnia dzisiejszego. Czy pani miała z nimi kontakt, pisząc tę książkę?
Ciągle mam. <laughs> Ciągle mam. Chyba, że najbardziej znany to jest potem, tam będzie w trzeciej części pięcioro braci. To jeden z potomków tych pięciu braci jest taki Czesław Narwojsz, który jest ze swoją żoną, panią Juratę, jest bardzo w dzisiejszej Litwie szanowaną parą Byłych tancerzy tych tańców sport, sportowych są taką legendarną parą, teraz już są po osiemdziesiątce.
Rekonstruowanie intymnego życia ludzi w siedemnastym i osiemnastym wieku, a zwłaszcza kobiet. Jak Pani sobie z tym poradziła? Gdzie szukała Pani informacji?
Zawsze opieram się na źródłach, tylko właśnie w, um, tak do połowy osiemnastego wieku to ludzie byli dos- dosyć skromni i o przeżyciach swoich intymnych no po prostu nie dokumentowali. Korespondencja erotyczna Jana Sobieskiego i Marysieńki Sobieskiej czy poezja Andrzeja Morsztyna to są raczej wyjątki. Potem już w polo- od połowy osiemnastego wieku oczywiście ludzie są bardziej otwarci i odpisu- opisują, są jakieś pewne żarty i taki pojawia się i erotyzm, a do tego cisza w tekstach. No więc sięgałam po inne źródła, po na przykład a, wizualne. Jaką sztukę zbierali, jakie obrazy y, wisieli w ich sypialniach, y, domach, co ich podniecało. Księgi sądowe są bar- bardzo dobrym dokumentem, bo tam jest wszystko i e, niewierność, i bigamia, i y, najbardziej szalone historie miłosne. To też bardzo wymowne źródło. A historia intymna kobiet była też bar- bardzo ciekawa i ważna, bo od momentu dojrzania płciowego ciągle stali jedną nogą w grobie z powodu ciąży i nie, niebezpieczności, jaką powodowały porody w tych czasach. To więc też jest bardzo ciekawy temat.
Kiedy ja myślę o bohaterach Pani książek, to oprócz tych bohaterów bardzo ludzkich wyłania mi się jeszcze jeden bohater, taki niemy bohater, a to jest miasto Wilno. Ja myślę, że ktoś, kto przeczytał te książki, nie ma wątpliwości, że to jest dla Pani bardzo ważne miejsce. Dlaczego akurat Wilno? Co Panią w tym miejscu tak zafascynowało? Dlaczego akurat stało się bohaterem? Pani bardzo plastycznie o tym miejscu pisze. Pani pisze w taki sposób, że człowiek myśli o dźwiękach, zapachach, o klimacie, który wówczas panował, panował w tym, w tym mieście.
No przede wszystkim zafascynowała historia Wilna.
Jego piękno, bo ja sądzę, że to jest moim zdaniem najpiękniejsze i najbardziej romantyczne miasto na świecie. Jest, jest w moim D N A, D N R. Po prostu kiedy to, to, co pamiętam z dzieciństwa, to jakieś takie spojrzenia do góry, barokowe chmury, barokowe wieże barokowych kościołów, kościołów takie żółtawe. Ale to miasto nie, przem-, nie przemawiało do tych um, mieszkańców, bo y, jakoś w mojej klasie chyba ja i może jeszcze kilka dzieci to mieli um, um, rodziców z Wilna, a inni, no my mieliśmy pro-, problem z przyjaciółmi w weekendy, bo wszyscy, wszyscy wyjeżdżali do dziadków na wieś, bo Wilno po wojnie, po drugiej wojnie światowej było tak rekolonizowane. I jakoś ja chciałam utrwalić tą pamięć i tą historię. Oprócz Silva Rerum ja jeszcze napisałam takie zbiór opowiadań Danielius Dalba i inne historie. Trzy z, z tych opowiadań są przetłumaczeni na angielski jako Vilnius, Wilno, Wilne, o litewskim, o przedwojennym polskojęzycznym Wilnie i o żydowskim Wilnie. No, dla mnie to było ważne jakoś tak uchwycić tą esencję miasta.
A podobno dzisiaj jest możliwość przejścia się śladami bohaterów pani powieści po Wilnie.
No tak, jest, bo są, są wycieczki.
Pani uczestniczyła w projektowaniu tych tras?
Tak, ja, ja zrobiłam takie marszruty, bo po prostu przewodniki z, z Centrum Turystycznego w Wilnie zauważyli, że ludzie zadawają pytania na temat książki, a gdzie tu mieszkał Biront, a gdzie było to, to, to. To zestawiłam im takie marszruty i można przyjść.
Chcę zapytać o reakcję po pierwszej części Silva Rerum. Chwilę miałyśmy okazję porozmawiać o tym przed, przed spotkaniem. Podobno ukazanie się pierwszej części na Litwie wywołało kontrowersje i była również reakcja ze strony Inspekcji Języka litewskiego. Cóż się takiego wydarzyło, że ta reakcja była potrzebna?
No to archaizmy i polonizmy, to nie tylko inspekcja języka litewskiego, też jedno z wydawnictw, bo zainteresow- rękopisem zainteresowali się wszystkie wydawnictwa, do których wysłałem ten rękopis. I był taki, taka mini aukcja chyba po raz pierwszy. Ale jedno z wydawnictw, największe, yy, powiedziało, że tak, to bardzo yy, dobra historia, bardzo wciąga. Język wyczyścimy, wyrzucimy te wszystkie polonizmy. Ja powiedziałam, nie, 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 proszę bardzo, nie, nie, nie trzeba. <laughs> Nie jestem tym zainteresowana. No, ale te historycyzmy i te archaizmy i polonizmy, no to są uzasadnione po prostu. I
Ale, ale też mówiła Pani o tym, że rzeczywiście ta sytuacja prawdopodobnie przyczyniła się do tego, że w tej chwili nie ma już listy wyrazów, które nie są wskazane.
nie ma, nie ma, tak. Na, najpierw po, najpierw po popularności książki, bo był taki jeszcze spis wielkich błędów języka litewskiego, który był głównie z, um, z zapożyczonych słów z innych języków, z polskiego, z rosyjskiego, tak dalej, tak dalej, ale te słowa są w bardzo intensywnym obrocie codziennego języka. No i na przykład broma. No to kiedy mówimy broma po litewsku, to nie jest brama, to nie są wroty, a to jest takie typowe dla Wilna taki wjazd do dziedzińca w ścianie y, kamienicy. No to to jest broma. To broma, bromę wykreślono. A teraz y, miesiąc temu y, ten spis wielkich błędów litewskich jest kaput. I żadnych już kar i mandatów że za nieprawidłowe używanie, więc dokonaliśmy pewnej, pewnego zwycięstwa.
Podczas tej naszej rozmowy przed spotkaniem wspomniała Pani o odczytaniu tego tekstu nieco inaczej na Litwie i nieco inaczej tutaj w Polsce.
Widziałam różnicę w odczytaniu, ponieważ dla litewskiego czytelnika właśnie to była podróż do tego świata, um, który jest e, rozpoznawalny jako elementy architektury miast, jeszcze coś, ale który dla nich był takim niepoznany. No bo właśnie, bo to okres Rzeczpospolitej Obojga Narodów i w czasach niepodległej Litwy pierwszej, i w czasach sowieckich, no to był zupełnie tak wyczyszczany, że, że to był okres upadku i tak dalej, i tak dalej. No w Polsce y, Czytelnicy posiadali większą wiedzę o tym okresie, który nie był tak demonizowany, więc bar- bardziej czuję, że polski czytelnik może więcej tych takich niuansów e, po prostu poczuł i zrozumiał. To, to była różnica.
Ja chciałam jeszcze nawiązać do tych relacji polsko-litewskich. Odnoszę takie wrażenie, że te relacje dzisiaj są poprawne, ale daleko nam jeszcze do, do przyjaźni i że jeszcze wciąż spotykamy się z taką wzajemną nieufnością, czasami niechęcią. Czy pani swoją twórczość, swoje pisarstwo kiedykolwiek postrzegała jako taką misję i próbę, próbę złagodzenia może właśnie takiego podejścia, tej wzajemnej niechęci czy nieufności?
Moja misja jest y, na, napisać powieść jak najlepiej. Po prostu. Po prostu napisać dobre y, dzieło z, z punktu literackiego. To, że sztuka, kultura, literatura, teatr są miejscami spotkania, a nie polem walki, no to to jest oczywiste. I y, moim zdaniem, jak chcemy, żeby lepiej y, poznać jeden drugiego, Litwini, Polacy, żeby nie było tej nieufności, wrogości, to po prostu musimy bardziej współpracować w sferze kultury, tłumaczyć więcej książek, gastroli teatrów, bo zawsze y, jakaś wrogo, wrogość powstaje y, na gruncie y, obawy przed innym, przed nieznanym. A jak kogoś dobrze się zna, jego zalety, słabości, no to, to nie jest straszne.
Zastanawiałam się, skąd popularność pani książek w dobie, gdy na listach bestsellerów, przynajmniej tych polskich, królują kryminały, reportaż, nawet poradniki psychologiczne. I czy to nie jest troszkę tak, że my w tej dobie globalizacji zaczynamy szukać własnych, własnych korzeni?
Na listach bestsellerów na Litwie jest coraz więcej właśnie prozy litewskiej, po, powieści litewskich. Oczywiście tak, są i książki o odchudzaniu i tak dalej, i tak dalej, ale co różni się, różnica w Polsce i na Litwie, Że na Litwie zawsze mamy oddzielną listę bestsellerów dla literatury pięknej i oddzielną, zresztą tak samo i w Wielkiej Brytanii, bo jest fiction i jest non-fiction. I ten podział jest tak samo na, na Litwie. To ba- bardzo rzadko, żeby było, no może tam jakaś księgarnia zrobić jedną ogólną dziesiątkę najpopularniejszych książek tego tygodnia i to wszystko przemieszać, ale tak ogólnie to jest proza, literatura piękna i reszta książek. To dwie takie. I, i, i coraz częściej na Litwie właśnie kupują najnowsze y, utwory litewskich autorów.
Czyli jednak jest zainteresowanie tą literaturą krajową.
Odrodziło się przez ostatnie dziesięć lat, powiedzmy tak. Bo kiedy ja przyszłam na scenę literacką na Litwę, to opinia o litewskiej literaturze była, że to jest szare, że to jest nieciekawe, że to jest ba- bardzo wolny, wolne tempo, a teraz mamy bardzo dużą rozmaitość i gatunków, i nowych nazwisk, i bardzo dużo ciekawych rzeczy dzieje się. Naprawdę.
Chciałabym Państwu powiedzieć, że żyję w takim przekonaniu, że nic się nie dzieje bez powodu i każde spotkanie, każde wydarzenie w naszym życiu jest, jest po coś. I tak czytając Silva Rerum, pomyślałam sobie, trafiając na stronę osiemdziesiątą szóstą już, że pani Kristina Sabaliauskaitė jednak musiała przyjechać do Książnicy Podlaskiej imienia Łukasza Górnickiego w Białymstoku, a oto dowód. Kazimierz dostał dwa komplety ręcznie kutych guzików, jeden srebrny, zdobiony filigranem, drugi pozłacany z maleńkimi granatami, pozłacaną broszę do kapelusza, którą można było przypinać i do futrzanej czapki. Sygnet z herbem Kościesza, trochę za duży na jego szczupłe palce, jak z pewną przykrością zauważył Jan Maciej, i pasujący tylko na kciuk, a także książkę Dworzanin Polski Łukasza Górnickiego, w którą od razu z zaciekawieniem wetknął nos. Proszę Państwa, naszym gościem była Kristina Sabaliauskaitė.